Siemka, siemka, z tej strony ja i dzisiaj powiem wam, dlaczego mam depresję. Serio. Nie kłamię, nie kłamię. Wy ty myślisz, że kłamię. Ja nie kłamię, to jest naprawdę depresja. Okej. Numer jeden, Alex. Alex, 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 jeszcze raz Alex. No tutaj jest, ignorujcie to, co ja piszę. Będę w tym klubie jakiś czas. Zobaczcie sobie, co on napisał. Ja tego przeczytać w sumie nie mogę sama, ponieważ zaraz się rozbeczę, jak to przeczytam, więc no. Widzicie to, nie? Czy tylko ja to widzę? Spróbuję przeczytać, jak się rozpłaczę, to przykro mi. Dobra. A trzy kropki. Ania, mam ci coś do powiedzenia. Kocham ciebie chyba, ale nie wiem, czy jeszcze ty mnie. I nie wiem, czy mam screeny, jednak on kiedyś tam pisał, że kocham tylko ciebie i nigdy cię nie zdradzę oraz nie opuszczę. I gdy miał robić lekcję, pisał... Jezus. Nie płaczę. Pisał chyba, że jak miałem iść robić lekcję, to napisał jeszcze, że nie wiem, zostanę jeszcze przy tobie, czy coś. No taki jeden chłopak mnie, mnie ten pociesza. Dzięki. Ziomek. Fnopu się nazywa. I serio. Czemu on to robi tak szczerze teraz? No czemu on to robi? No naprawdę. Czy on chce mnie jakoś zabić psychicznie, czy co? Wiesz, już mam depresję, to co on jeszcze chce, żebym miała? Jakieś, nie wiem, jakieś kurde... Nie wiem. Jakąś yy, lęk przed odrzuceniem może? Chyba już mam nawet lęk przed odrzuceniem, tak wam powiem. Chyba mam. No i ty mnie jeszcze zapraszasz, no dzięki, dzięki. No i podejrzewam u siebie ten lęk przed odrzuceniem, nie? Bo ja tak płacz, płaczę, gdy mnie ktoś porzuci. Więc mam dwie rzeczy. Depresję i lęk przed odrzuceniem. Dzięki. Nie gramy w Robloxa. Czemu ty chcesz ze mną grać w Robloxa w takich chwilach akurat? Nie gramy w Robloxa. Nie. Pa, gdzie ona jeszcze jest? A nie, ona jest, zrobiła ten Dodo. Dodek. Mm. Nawet niezły ten klub. Pa mój to w ogóle umiera, nie? Miał dwieście tysięcy, teraz ma tyle, bo tyle ludzi powychodziło. A nie, U W to ma... U W to ma ile pucharków? pięćset.
Ale Alex, załóżmy się z wszystkimi wami. Jeżeli po tym filmiku będzie chciał do mnie wrócić, to nie wiem. Potnę się. Jak nie będzie chciał wrócić, to zatańczę na filmie i będzie tam moja twarz. Zakład? Zakład. Zobaczymy, co wybierze. Ale czemu? Nie mam ochoty. Przez Aleksa ciągle płaczę. Bo to prawda. No więc. Alex, jeśli będzie chciał, jeśli będziesz, jeżeli będę miał usunąć ten filmik, to niestety mnie to tak bardzo interesuje jak odległość Słońca do Ziemi. Od Słońca do Ziemi, czyli mało mnie to obchodzi. O, bardzo mało mnie to obchodzi. Czy to będziesz miał karę, czy cię rodzice zabiją, czy wydziedziczą, mnie to już nie obchodzi. I wiesz co? Ty na to wszystko zasłużyłeś. Zasłużyłeś, zasłużyłeś, jeszcze raz zasłużyłeś. Ponieważ za to wszystko, co zrobiłeś wszystkim osobom, no to zasłużyłeś na to. Jego widzowie, jego fani mogą pisać wszystko. Ale on na to zasłużył, przyznajcie mi. Zdradził mnie, potrójnie mnie zdradził. Raz z Anią, sranią, drugi raz z moją przyjaciółką, ponieważ z nią flirtował i powiedział, że, i ona napisała mi, że on jej wyznał miłość. I jeszcze kolejny raz z Anią. I czy on na to nie zasługuje? Szczerze. Bo według mnie tak. No więc ja się z wami żegnam, papa. Jeżeli znacie Aleksa, Anię Sranie, czy kogoś z tych osób, to po prostu wyślijcie im ten filmik. Alex pewnie ten filmik obejrzy, bo mnie pewnie subuje, więc Alex, zobacz, jak umiesz ranić. Zobacz, jak umiesz ranić. Zobacz, zobacz, co ze mną zrobiłeś. Do depresji mnie doprowadziłeś. Jesteś dumny z siebie, człowieku. A w opisie macie definicję, co to jest depresja oraz lęk przed odrzuceniem, gdyby ktoś nie wiedział.